Yy, ogólnie Wika wsadziła kiciuś. O, ki, kiciuś do wózku sobie siedzi.
Kicia do wózku. Tak i będziemy go wozić.
No. I generalnie
To ja go, to ja go będę wozić.
sobie on lubi tutaj.
No, ej, pokaż mnie.
Ty, Mietek.
Wycofujemy się, zawrócimy.
Dlaczego on nie patrzy? Aha, bo on jest generalnie zajęty tu taką zabawką.
No.
No i tutaj generalnie on, on jest takim dzieckiem
No. On, on jest bardzo mały.
i się bawi zabaweczką.
No. Bawi się. Możecie zobaczyć, jak się bawi. Tu jest nasz kotek.
No.
Taki łapie. I słuchajcie widzowie, kto chce, żebyśmy teraz miały kanał z tym kotkiem?
No, będziemy go nagrywać.
Tak, będziemy go nagrywać bardzo często. Nie, Laura? I jeszcze pokażemy Nixonka naszego.
Generalnie. Jak się go to odpina?
Ja idę po Nixona.
Tak.
Niki.
No, tu jest ten kotek. On się lubi bawić tą zabawką jego, co tutaj jest. Tą myszką. No kot. On się, nie, on się nie lubi dzielić.
Jest też Nixonek. Laura, pokaż Nixonka.
O.
I jeszcze tu mam.
Tam jest Nixonek. Nika. Powiedz coś do kamery. Halo. O.
I tu jedzie kotek.
No, tutaj kotek jedzie w wózku. A tak, Nika. Powiedz coś do kamery.
Mogę się wkleić,
Halo. O. I generalnie to są zwierzątka.
No, nasze kochane.
A generalnie lubi trawę jeść.
Tak, Wika generalnie lubi tą trawę.
A ten kot bardzo lubi yy, jeździć w wózku. No patrzcie. On bardzo lubi jeździć w wózku. Lubię też łapać mój palec. Wika, jak to się odpina? Bo trzeba od... wypuścić tego kota.
No. Tak, właśnie ten kot.
Mm. Nika sobie siedzi.
I tu jest jest. A tu jest kot.
Dobra, pokaż mnie teraz. I właśnie tak wyglądają nasze zwierzęta. I te filmy będą właśnie z naszymi zwierzakami kochanymi, nie Laura?
Mhm.
Bo my tak bardzo kochamy zwierzęta. Tu jest Nika teraz idzie.
No.
Tu mamy Nikę.
A tutaj mamy Kiciusia.
Tak, tutaj mamy kotka. Tu jest nasz Kiciuś. On może tak trochę gryźć. On gryzie. Nie drapie, ale gryzie trochę. Tak on lubi łapać. O, tak się bawi właśnie. A tu idzie Nika. Słuchajcie, tu idzie Nika. Tu jej taka Nika jest. Nasza kochana Nisia.
Nika.
O, widzicie tą Nikę?
Ona, ona lubi y, generalnie leżeć i jeść.
No. Leżeć i jeść trawkę. Tu mamy też kotka. Kotek teraz się bawi w wózku siedzi.
No i generalnie, no to... No i w sumie to tyle. No to...
Pa!